Siema, siema, ja jestem Dzik Wojtek i zapraszam Was w sobotni poranek na wykopki. Dzisiaj podjechaliśmy autem, jestem z moim kolegą i, i, i jesteśmy w lesie. Tak wygląda nasz las, las na granicy Altdorfu i Ergoldingu. Na polach no, leży śnieg, był mróz po dziesięć stopni na tygodniu, także nie ma co próbować. A w tym lesie nigdy nie byłem, bo wiadomo, w, leś, w lecie zawsze wszystko pozarastane, nie chciało mi się przebijać. I myślę, że dzisiaj jest odpowiednia pora na ten lasek. Zobaczymy, co wyjdzie. No co, no Ergolding, Altdorf byli Rzymianie, także no liczę na jakiegoś Rzymka. Może jakaś włócznia. Zobaczymy. Widzimy się przy pierwszym dołku. Tadam, tadam. No to zaczynamy dzisiejszą zabawę. Mamy tu taki pierwszy kolorowy sygnał na ścieżce. Wartość czterdzieści sześć siedem. O Jezus. <laughs> Chyba, chyba nie będzie mi dane do niego się dostać. No ciężko to widzę. I go chyba pominę. Chociaż bije ładnie. Wiecie co? Włączę się, jak się dokopię. No i dobra, pierwszym sygnałem na dziś jest kawałek łuski. Wracam do miejsca, gdzie zostawiłem plecak, gdyż mi łapy marzną i kurczę, muszę drugą parę rękawiczek założyć, a nie wiem, czy je mam. Ach, ostatnio chyba wyjmowałem. Dobra. Sygnał jak dzwon, osiemdziesiąt jeden. Zapewne pucha. O Jezus, dzisiaj wykopki będą. O, patrzcie, co znalazłem. Latarkę. <laughs> Wow, to jest ta lepsza. E, i chodzi. Ona jest ładowana tutaj na e, normalnym kablem. Wow. Ale fajnie. No i co? No i opłacało się tu przyjechać do lasu. A jak daje. Tu świeżo. Ostatnio ktoś się zgubił. No. I luksus, sprawna latareczka. Ta. Dobra.
Sygnał raczej śmieciowy. Tutaj jak to bije? sześćdziesiąt pięć. Zobaczymy. Chociaż może jak odkryję pokrywę śnieżną, będzie lepiej się prezentował. Kurde. No teraz trochę lepiej. Dobra. Jest to tu. Dobra, to nic takiego, to była e, dupka od naboju myśliwskiego. E, musiałem wymienić baterię przed chwilą w kamerce. Na tym mrozie dosyć szybko padają, a też są słabe. Jakby ktoś miał info, gdzie mogę w dobrej cenie kupić takie baterie do kamerki GoPro, to piszcie, gdyż będę sobie zamawiał. Może ktoś ma sprawdzonego e, sprzedawcę, który sprzedaje takie rzeczy. Dobra, idę do tego plecaka. Moja orientacja w lesie jest dosyć słaba, także szukam, szukam i nie mogę znaleźć. Drugiej pary rękawiczek niestety nie znalazłem w plecaku. No dobra, będą mi musiały przywyknąć e, ręce, ale wzmocnię się kiełbasą. Zobaczcie. Kiełbas polski. Zjem, żeby się już nie wracać do plecaka i idę dalej. Słabo w tym lesie dzisiaj będzie. Sygnał o wartości czterdzieści jeden. czterdzieści, czterdzieści jeden. Najpierw trzeba zgarnąć i kopiemy. Jest na wierzchu. Aj, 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 aj. No. Właśnie dlatego nie lubię wykopek w lesie. No ale jak pola są takie, a nie inne, to od czasu do czasu można wejść. Dobra, jest to tu. Jest to tu i jest to... Aha. Oho. <laughs> Zawleczka. I kolejnym sygnałem jest pucha. Takie oto dzisiaj wykopki w lesie.
A tutaj mi chyba bije na łuskę. Sygnał pięćdziesiąt dziewięć, sorry, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden. Coś tak czuję, że to będzie łuska. Aha, widzicie? <laughs> Ale w jakim stanie, calutka. Tutaj w lesie wystarczy, że się niekiedy ściółkę usunie i już wychodzi na zewnątrz to, co piszczy. No i dobra. Kolejny sygnał. Tutaj już z grubsza ściągnąłem ściółkę i, i, i śnieg. Bije sześćdziesiąt osiem, może jakieś sreberko, ale raczej to zawleczka. Kapsel. Gdzieś pięć do dziesięciu centymetrów. Zobaczymy. Nie no, w lesie się fajnie kopie, nie powiem. Dobra, jest to już wykopane. O, bije pięknie. Bije pięknie, zobaczymy, co to jest. Jest to... Ja pierdzielę. Na pierwszy rzut oka, aż muszę to sfotografować. Aż muszę to sfotografować, słuchajcie. Mam podejrzenie. Wow, wow, wow. Ja pierdzielę, jest Rzymek. Jest Rzymek. I coś będzie na nim widoczne. Wow, wow, wow. Zobaczcie, jak to bije. No nie mam pytań. <laughs> No nie spodziewałem się, że w lesie, gdzie trzeba odgarnywać do każdego sygnału po nim dziesięć centymetrów, wyjdzie mi Rzymek. Dobra, wiecie co? Ja teraz nakręcę roleczkę telefonem z tego znaleziska, a potem jeszcze się włączę. Wow. No powiem wam, że wstępnie wyczyściłem tą monetę i się prezentuje obłędnie. Jest gruba gdzieś na dobre dwa milimetry. No ta strona mennica. <laughs> No na pewno do odczytu. No teraz tego nie zrobię, bo nie mam jak. Eee, jest to, są to jakieś tutaj dwa zwierzątka na dole, tutaj jakaś babka, nie wiem, no a tutaj jakiś hipcio. No i napisy otokowe. Jak najbardziej do odczytu. Dobra, no tu trzeba się kręcić, tu trzeba się kręcić. Jest jedna, może będzie druga.
Napędzony tym Rzymkiem, dwa razy szybciej macham cewką. <laughs> No i mamy sygnał czterdzieści siedem osiem. Tutaj raczej Rzymka nie będzie. Ale wiecie co? Wystartowałem po tym Rzymku dalej. A chyba się tam wrócę. Chyba się tam wrócę. Oho, ktoś z psem. Aż się wystraszyłem, że na mnie gwiżdży. Dobra. Mm, wykopię, to się włączę. Dobra, jest to tu. Zobaczymy. O, dawaj, dawaj. A, kolejna łuska. Dobra. dwadzieścia minut później, po tej łusce, <laughs> dopiero mam możliwość załączenia się. Bardzo taki słaby, niewyraźny sygnał. No takie sygnały też trzeba kopać. A wróciłem się tu, gdzie tego Rzymka znalazłem. O, tam, widzicie? Tam był dołek po tym pierwszym. No i teraz tutaj zobaczymy, co jest. Dobra. Kurde. Nie no, ziemia w lesie jak najbardziej do kopania, tylko może teraz? O, jest to wykopane. O! Teraz sygnał jak dzwon. trzydzieści dziewięć czterdzieści. O, to była monetka. Ej. Ja pierdzielę. No nie, no rozwaliłem system dzisiaj. Znowu Rzym. <laughs> Uff, jaki stan. Ja pierdzielę. No nie mogę.
Piach, piach, glina w takich, w takich, ta, takich, w takich, takiej ziemi takie stany wychodzą. No kurde. Wow, muszę ochłonąć, zaraz się włączę. Dobra, ten Rzymek naprawdę w bardzo super stanie jest. Te napisy otokowe. Eee, Gordunus, nie wiem. Był taki cesarz. Eee, druga strona, no słabsza, ale ta strona naprawdę robi robotę. I, i, i. No, na samym śniegiem potrafię fajnie wyczyścić ją. No mega, mega znalezisko. Moja druga rzymska moneta. No w przeciągu, nie wiem, trzydziestu minut. No tutaj się kręcę, tutaj się kręcę, nigdzie nie idę. A tutaj weszłem do takiego lasu, gdzie jest troszkę gęściej i ten śnieg tutaj się nie dostał. Taki fajny sygnał siedemdziesiąt dwa. No na wierzchu to raczej puszka siedemdziesiąt dwa. Co my tu znajdziemy? Dobra, myślę, że pinpointerkiem już to zlokalizujemy sobie. A tu pach, trzeci Rzym. Nie no, Rzym tak nie bije. O, pucha, tak jak myślałem. No tak sobie chodzę. I, i, i. Ręce mi się jakoś zaaklimatyzowały. Natomiast stopy kurczę mi marzną. O, idę tam w dół. Może woda wypukała jeszcze jakiegoś Rzymianina. <laughs> No tak jak wspominam często na moim kanale, te wykopki w lesie nie są moją ulubioną wersją spędzania wolnego czasu. No ale tak jak dzisiaj te dwa Rzymki wykopałem, to chyba częściej będę zachadzał. Tutaj, do tego lasu. Nie, nie ma żadnego sygnału. Tu gdzie te Rzymki powychodziły, przeszedłem obszar taki kwadrat dwadzieścia na dwadzieścia i już nic, żadnego sygnału nie było. Zapuściłem się gdzieś dalej. No i żelastwo takie w postaci ósemki, o. Mm, myślę, że wyjść z tego lasu gdzieś może w pole wejść. Że jest takie pole koło tego lasku niedaleko. Dobra, ten zapał po Rzymkach już mi zleciał. Tutaj kolejny chyba sygnał na łuskę. Już myślę o polu. Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, wiecie co? Korzeni a korzeni, włączę się jak znajdę. Dobra, no tak jak myślałem, kolejna łuska. Kolega będzie się cieszył. Ten sygnał łuską nie będzie. Takie sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt jeden. Rzymek to raczej chyba też nie będzie, choć nie wykluczam. <laughs> Wow, siedemdziesiąt dziewięć. siedemdziesiąt dziewięć, no to co? No to pucha pewnie. Albo zawleczka. A tu bam, srebro. <laughs> Dobra, jest to tu. Ja tego nie widzę, jest to dobry znak. Nie. Jest to coś aluminium. A, dobra, obrączka od ptactwa hodowlanego. Nic fajnego. I niestety tylko kolejna łuseczka. Piąta albo szósta już. Słuchajcie, zjechać z tej górki naprawdę było wyzwaniem. Ja nie zjechałem, a ześlizgnąłem się bokiem. <laughs> A tutaj sobie nie poradziła pani z wjazdem niestety. E, I co? I tam pomagają. Myślę, że no moja obecność jest zbędna, bo tam jest już co najmniej pięć sześć osób. Także... A ja idę tutaj na te pola. Znaczy idziemy, bo jesteśmy dzisiaj we dwóch. Spod tego śniegu przebija się jakiś sygnał o wartości siedemdziesiąt osiem. Ale tutaj tak samo jak w lesie trzeba, o, najpierw śnieg. Ojej, jak tu grubo śniegu. A pod śniegiem? Pod śniegiem jakoś można się wkopać.
Wiecie co, no ja myślałem, że ten śnieg na polach stopniał. <laughs> A to jednak się utrzymuje, bo dość duża, gruba pokrywa jego jest. Dobra, włączę się, jak to wykopię. Dobra, krótko, fajnie. Na siedem osiem. Jest to już na zewnątrz. Jest moneta. Jest moneta. Jeden krajcer. Jest! tysiąc osiemset pięćdziesiąty pierwszy. Piękny austriacki krajcarek. O, no widzicie, no takie wykopki to ja lubię. <laughs> Ekstremalne, ale obfitujące. Trzecia moneta. O, jaki piękny stan. No naprawdę piękniś. No i luks. Coś tu bije spod tego śniegu. Na pięćdziesiąt cztery do sześćdziesięciu. Dobra. Najpierw gruba warstwa śniegu. <laughs> A teraz... No monetki z tego to raczej nie będzie. No, ale ziemia, kurczę, pod tym śniegiem nie jest zamarznięta. Dobra, wiecie co? No włączę się jak znajdę. Dobra, tym razem to tylko zlepek ołowiu.
Jak co, to szukamy meteorytu, nie?
No. Po dłuższej pauzie melduję się przy kolorowym sygnale. Bardzo niejednoznaczne.
Ech. Ale może? Dobra, jeszcze raz kopnę. Jak za tym podejściem się nie uda, to wyłączę kamerkę. Żeby nie robić. O, coś tu chyba... Nie, nie widzę nic. Dobra, wyłączam i się włączę, jak znajdę. Dobra, drucik. Drucik, drucik, co ci z dupy ucik. <laughs> Pyk. Słońca nie widać. Nie wiem, gdzie jest słońce. Jest dzisiaj tak paskudna, zimowa, szara pogoda. No sami zobaczcie. Tylko takie głupole jak ja chodzą na wykopki w takie dnie. <laughs> Kręcę telefonem. Wszystkie akumulatorki w GoPro mi padły na tym mrozie. <laughs> Mamy bryłkę po dłuższym, po dłuższej pauzie bez sygnału. Zobaczymy. Bije na... Jak to bije? sześćdziesiąt jeden. Dobra. Przepołowimy na pół. To jeszcze na pół. I sprawdzamy. Co to będzie. Tego tu nie ma, tego tu nie ma. Jest to tu. Aha. Ajajku, ale zamarznięte. Wiecie co? Następne ujęcie będzie, bo potrzebuję dwóch rąk, żeby to stąd wyciągnąć. Taka jakaś blaszka. Może to to i stare jest, ale raczej nic mi nie powie, co to mogło być. Śmieć. A jednak mam jeszcze akumulatorek, także zapomniałem, że jeden mam jeszcze w kieszeni. Dobra, sygnał. No jak wszystkie dzisiaj, oprócz tych dwóch grzymków, bardzo niejednoznaczny. pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt sześć to by była dwójka. Z cesarstwa chyba, nie? Trzeba ostrożnie kopać, żeby łopatki nie uszkodzić. Moja najlepsza łopatka. <laughs> Dobra, to podziabiemy. Coś tu będzie chyba, coś tu będzie. Jest jakiś guzik. Dobra, coś to jest. Aby to sfotografować, nie kwalifikuje się. Pędzę dalej. czterdzieści osiem dziewięć na skali. Dobra.
Pasuje w końcu jakąś monetę numer cztery dzisiejszego dnia kopnąć. O, jest już ta to bryłka. Z tą bryłką pójdzie fajnie, sprawnie. Jest tutaj. I już zaraz zobaczymy, co to jest. Oho. Zlepek ołowiu. Dobra, pomału trzeba się zbierać. Chodzę po tych polach tutaj, jak widać, rozległych. Ci, którzy mnie oglądają, dobrze znają te tereny. I co? No nie mam żadnych sygnałów. A marzy mi się już jakaś ciepła herbata. O, albo grzańca sobie może zrobię. Mam chyba w domu jeszcze wino do zagotowania. Do podgrzania. Nie można zagotować. Nie, to nie to. No i co? Idę w kierunku auta. Pakuję się i jadę. Bo tutaj no niestety e, nie dość, że pola puste, no to tak jak widać ta pokrywa śnieżna na plus minus dziesięć centymetrów powoduje, że tych sygnałów brak. I kolejna łuska. No właśnie, no grube sygnały spod tego śniegu wychodzą, a drobnica niestety potrzebuje nieco lepszych warunków atmosferycznych, żeby wyszła. Zapomniałem wam na polu zrobić podsumowania. No w sumie nie było z czego. Trzy monetki, troszkę łusek, no warunki ekstremalne jak ostatnio zawsze. Eee, no co, no te, te Rzymki dzisiaj zrobiły mi dzień, nie? Eee, jeśli wam się spodobało, no to zachęcam do pozostawienia czegoś po sobie. Ja tu sobie montuję właśnie filmik i piję herbatkę. Wam życzę miłego weekendu. I jak puszczą mrozy, no to szukajcie i kopcie. Cześć!
Relax, but do not ever relax. Relax, never, ever relax. Just know you're always being watched, and your true intentions will show. The ones you hide, the ones you don't know, the ones you bury deep down below.
They always come out, it's inevitable. It's inevitable. It's inevitable. Every life.